Otwieram 57. sesję Rady Miejskiej w Sompolnie. W naszym przypadku ustawowy skład Rady wynosi 15 radnych. Stwierdzam, że w sesji uczestniczy 14 radnych, co stanowi kworum niezbędne do prowadzenia obrad Rady, umożliwia przeprowadzanie ważnych wyborów oraz podejmowanie prawomocnych uchwał. Witam przybyłych panie i panów radnych. Witam panią skarbnik, panią Magdalenę Podlasińską i życzymy panu burmistrzowi szybkiego powrotu do zdrowia, bo słyszeliśmy, że także jego też witamy, jeśli jest online. Porządek obrad mają państwo w swoich materiałach. Cały czas coś. Także punkt pierwszy uważam za zrealizowany. Punkt drugi, pytanie, wnioski, interpelacje radnych. Pana burmistrza nie ma. Czy ktoś z państwa chce mimo tego zadać jakieś pytanie? To myślę, że pan burmistrz jakoś... Tak, pan burmistrz wczoraj powiedział, że czekamy na węgiel, że jest już to blisko, że oddzwonili 14. Tak.
Że jutro, 14 się ma pojawić na składach węglowych. Dobrze, dziękuję.
Dobrze. Proszę pani Żaneto.
Ja tutaj korzystając z okazji i też mam nadzieję, że pan burmistrz nas słyszy, to tak ku przestrodze proszę, żeby jednak te drogi były sypane. Bo wczoraj była taka sytuacja, że rzeczywiście mogło dojść do tragedii, kiedy bus, który przewoził niepełnosprawną młodzież z WTZ-ów, zderzył się z autobusem, który przewoził dzieci ze szkoły podstawowej w Mąkolnie i droga Smolarnia-Janowice to była jedna wielka ślizgawka. Także proszę ku przestrodze, żeby jednak te drogi były dopilnowane. Natomiast dzisiaj też jadąc tutaj na sesję do Sompolna, no ta sama sytuacja, ulica Zielona od Mąkolna do Wierzbia, praktycznie do kapliczki, no też jedna wielka ślizgawka, także nie wiem, czy ona w ogóle nie była sypana. Było trudno dojechać. To wszystko, dziękuję bardzo.
Dziękuję. Czy ktoś jeszcze w tym punkcie? Nie widzę. Punkt trzeci. Zmiana uchwały budżetowej na rok 2022 gminy Sompolno. Poprosimy panią skarbnik może o krótkie, o główny powód w sumie sesji, bo to jest jedna zmiana.
Otrzymaliśmy środki tak, na dodatek węglowy, na dodatek dla gospodarstw domowych i dla dodatek dla podmiotów wrażliwych. Łącznie w kwocie 1 855 813,79 oraz środki z Funduszu Pomocy na pomoc obywatelom Ukrainy. I łączna kwota zmian to jest 1 862 213,79 zł, jeżeli chodzi o dochody. A po wydatkach mamy tę samą kwotę, jedynie w dziale 852 mamy wewnętrzne przesunięcie 400 zł, bo brakuje na wypłatę jakiegoś dodatku, nie wiem dokładnie, jak to się nazywa, w opiece społecznej. I to jest wszystko, co dotyczy tych zmian. Wieloletni po prostu jest odzwierciedlenie tej zmiany z tej uchwały, z zarządzenia, które wydałam, burmistrz wydał 30 listopada i uchwały z 29 listopada, ponieważ wtedy wieloletniej prognozy nie było, więc bo pan Jan Szkudlarek miał pytanie, że taką dużą kwotę wprowadzałam, bo to zebrałam z trzech jak gdyby, mówię, dokumentów, z dwóch uchwał i jednego zarządzenia.
Dziękuję. Czy są jakieś pytania? Nie widzę. Przechodzimy do głosowania. Kto z Państwa radnych jest za podjęciem uchwały w sprawie zmian uchwał budżetowych? Kto jest przeciw? Kto się wstrzymał? Zagłosowało 14 radnych, wszyscy obecni na sali. Punkt kolejny porządku obrad. Zmiana wieloletniej prognozy finansowej gminy Sompolno na lata 2022-2028. Pani skarbnik nam wyjaśniła wszystko tutaj. Czy są pytania? Nie widzę. Przechodzimy do głosowania. Widzę, że niektórym się... Kto z Państwa radnych jest za podjęciem uchwały? Kto jest przeciw? Kto się wstrzymał? Czy na panią... O, już wszyscy. Za podjęciem uchwały głosowało 14 radnych, wszyscy obecni na sali. Punkt piąty. Odpowiedzi na pytania, wnioski, interpelacje. Nie było takowych. Punkt szósty. Wolne głosy, komunikaty. Ja tu korzystając Z chwili może są tutaj dwa sprawozdania z analizy oświadczeń majątkowych. Dzisiaj krótka sesja, to odczytam, bo wszystkie dokumenty podpisane powinniśmy odczytywać, które wpływają do... Wypełniając obowiązek wynikający z ustawy z dnia 8 marca 1990 roku o samorządzie gminnym, burmistrz miasta Sompolno przedkłada informację o punkt pierwszy osobach, które nie złożyły oświadczenia majątkowego lub złożyły po terminie. Punkt drugi nieprawidłowościach stwierdzonych w analizowanych oświadczeniach majątkowych wraz z opisem i wskazaniem osób, które złożyły nieprawidłowo oświadczenia. Punkt trzeci działaniach podjętych w związku z nieprawidłowościami stwierdzonymi w analizowanych oświadczeniach. Stosownie do powyższego burmistrz miasta Sompolno dokonał analizy oświadczeń majątkowych sekretarza gminy, zastępcy burmistrza, skarbnika gminy, pracowników wydających decyzje w imieniu burmistrza miasta Sompolno, kierowników jednostek organizacyjnych oraz osoby zarządzającej gminą osobą prawną, którzy złożyli oświadczenia majątkowe wraz z kopiami zeznań podatkowych za 2021 rok. Terminowo, czyli do końca kwietnia 2021 roku zostało złożonych 12 oświadczeń, jedno wpłynęło po terminie. Łącznie do złożenia oświadczeń było zobowiązanych 13 osób. Wszystkie oświadczenia zostały przedłożone naczelnikowi Urzędu Skarbowego w Koninie. Burmistrz miasta Sompolno złożył oświadczenie majątkowe za 2021 rok wojewodzie wielkopolskiego w ustawowym terminie. Pismem z dnia 16 września 2022 roku naczelnik Urzędu Skarbowego w Koninie poinformował o niedopełnieniu obowiązku prawidłowego wypełnienia oświadczenia majątkowego za 2021 rok przez dwóch kierowników jednostek organizacyjnych i jednego pracownika wydającego decyzję w imieniu burmistrza miasta Sompolno. Osoby te złożyły stosowne wyjaśnienia, które 17 października 2022 roku zostały przekazane do Urzędu Skarbowego. Drugie jest odnośnie naszych oświadczeń. Sprawozdanie przewodniczącego Rady Miejskiej w Sompolnie z analizy oświadczeń majątkowych radnych Rady Miejskiej w Sompolnie złożonych za rok 2021. Zgodnie, tutaj podstawy prawne nie będę czytał, o samorządzie gminnym radni są zobowiązani do złożenia oświadczenia majątkowego za rok poprzedni na ręce przewodniczącego Rady, a przewodniczący Rady ma obowiązek analizy danych zawartych w tych oświadczeniach, jak również przedstawienia Radzie Gminy informacji o punkt pierwszy osobach, które nie złożyły oświadczenia majątkowego lub złożyły je po terminie. Punkt drugi nieprawidłowościach stwierdzonych w analizowanych oświadczeniach majątkowych wraz z ich opisem i wskazaniem osób, które złożyły nieprawidłowe oświadczenia. Punkt trzeci działaniach podjętych w związku z nieprawidłowościami stwierdzonymi w analizowanych oświadczeniach majątkowych. Informuję, że wszyscy radni zobowiązani do złożenia oświadczeń złożyli je wraz z kopiami zeznań podatkowych za rok 2021 w terminie, to jest do 30 kwietnia 2022 roku. Przewodniczący Rady Miejskiej złożył oświadczenie majątkowe za 2021 rok wojewodzie wielkopolskiego w ustawowym terminie. Pismem z dnia 14 września 2022 roku naczelnik Urzędu Skarbowego w Koninie poinformował o brakach i błędach formalnych w 7 oświadczeniach majątkowych składanych przewodniczącemu Rady i poinformował o możliwości złożenia pisemnych wyjaśnień i uzupełnieniu przedmiotowych oświadczeń majątkowych. Składający oświadczenia zostali poinformowani o nieprawidłowościach w nich zawartych i złożyli stosowne wyjaśnienia, które 12 października zostały przekazane do Urzędu Skarbowego. W dniu 27 października 2022 roku wpłynęła analiza danych zawartych w oświadczeniach majątkowych radnych dokonanych przez Urząd Skarbowy w Koninie, z której wynika, że do oświadczeń, w których stwierdzono nieprawidłowości, zostały złożone wyjaśnienia. Zgodnie z artykułem 24 ust. 1 wyżej wymienionej ustawy informacje zawarte w oświadczeniu majątkowym są jawne z wyłączeniem informacji o adresie zamieszkania składającego oświadczenie oraz o miejscu położenia nieruchomości. I tutaj jeszcze wpłynęła jedna skarga, która będzie w biurze Rady. To jest skarga na pana burmistrza. Nie jest ona może jakaś, została nam wyjaśniona wczoraj, jest długa, będzie w biurze Rady wyjaśniona przez pana burmistrza na komisjach. To jest ta skarga odnośnie tej pani, która chciała pobierać wszystkie dokumenty o naszych, chwilkę, jedno zdanie tu może, zbioru danych przestrzennych utworzonych dla aktów planowania przestrzennego. To chodzi o taką dokumentację. Zostało już z tego, co pan burmistrz powiedział, odpowiedź wystosowana. W punkcie szóstym jesteśmy, wolne głosy, komunikaty. Czy ktoś chce z państwa zabrać głos w tym punkcie? Nie widzę. Miałbym jeszcze może prośbę do pani radnej Żanety, bo może lepiej pamięta niż ja. Wiem, że w Mąkolnie dostaliśmy zaproszenie na piątek, tutaj odczytywane chyba na godzinę 16.
Dostaliśmy zaproszenie na godzinę 16 w piątek do szkoły podstawowej na kolędowanie.
Także
Zapraszała Radę Rodziców i pani dyrektor.
i radnych Rady Miejskiej. Tutaj odczytywałem, ale przypominamy także, gdyby ktoś z Państwa miał ochotę się wybrać. Czy ktoś chce głos zabrać? Nie widzę. Punkt siódmy. Zakończenie obrad 57. sesji Rady. Wobec wyczerpanego porządku zamykam posiedzenie 57. sesji Rady Miejskiej w Sompolnie.